W takim stylu zakończył finałowy wyścig wczorajszego Grand Prix Tomasz Gollob w żółtym kasku. Na ostatnim łuku pokonał Szweda Jimmy'ego Nilsena. Dzięki zwycięstwu Tomasz Gollob ma ogromne szanse na tytuł mistrza świata. Po trzech turniejach Grand Prix Polak zdecydowanie prowadzi.
Jestem pełen radości, a tym bardziej się cieszę, że moi rodacy Polacy w tak licznym gronie, około trzydziestu do czterdziestu tysięcy przybyło i nie zawiodłem ich, to jest dla mnie najważniejsze. Wydaje mi się, że dzisiaj jest wielki dzień nie tylko mój, ale całej Polski, bo Mazurka grali.
Tomasz Gollob był bardzo szybki. Cieszę się, że udało mi się nawiązać z nim wyrównaną walkę. Byłem o krok od zwycięstwa, przegrałem tylko o tyle. Cieszyli się wszyscy. Żona Tomka Golloba, a także obecni na zawodach politycy, marszałek Sejmu Maciej Płażyński, prezydent Wrocławia Bogdan Zdrojewski i minister Ryszard Czarnecki. dwadzieścia pięć tysięcy kibiców zgotowało zwycięzcy owację na stojąco. Stadion nie pustoszał przez godzinę po zakończeniu zawodów. Imprezę zakończył pokaz sztucznych ogni.
Wielkie, wielkie podziękowania dla jednej osoby, dzięki której ta impreza miała tak wspaniały finisz. Mowa o Tomku Gollobie. To jest wspaniały zawodnik i naprawdę uważam, że to, co on zrobił w wielkim finale w dwudziestym czwartym biegu, wynagrodziło tym wszystkim, którzy tak ciężko przez długi okres czasu pracowali przy przygotowaniu tej imprezy.
W Polsce zostanie w tym roku rozegrany jeszcze jeden turniej o Grand Prix w Bydgoszczy, rodzinnym mieście Tomasza Golloba.